Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj odcinek z O włos! A teraz pytanie. Pytanie to jest, gdzie ja nagrywam. Nagrywam, to już odpowiedziałam, że nagrywam albo na tarasie, albo ogólnie. A teraz wam pokażę, Karolinka, gdzie ja nagrywam teraz. Karolinka, pokaż, gdzie ja nagrywam. Na polach nagrywam, a to są takie, no, takie dziury, jak dla waszej świadomości. Mogę tu spaść. I mogę tu spaść. Dobra, a teraz, żeby nie ciąć, to już wyzwanie. Wyzwanie to moja koleżanka tam za kamerą sobie wymyśliła. Widać mnie?
Tak.
No. To jest przeskoczyć ten rów. <laughs> Więc no nie wiem, czy mi się uda.
Przyjaciółka się mówi.
Tak, przyjaciółka najlepsza. Więc no nie wiem, czy mi się uda, bo to są pokrzywy.
<laughs>
Co mi to robić? Nie boję się, ja nie mogę. No. Ale wiem, gdzie to zrobię. Patrzcie, patrzcie się na
No idź trochę dalej, bo ja się nie przedłużę.
Patrzcie na hardcora.
<laughs> Bo ja to wszystko. Tablet spada.
Tak. Jestem! Yo, man! No, teraz się trzeba wrócić, to jest najtrudniejsze.
Ja mam powoła.
Ja pierniczę. No patrzesz tu, jak się mnie, no.
Jesteśmy u kogoś.
Jest! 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 Ła, to nie wleciało do buta!
Śmierdzi trochę. <laughs> Już?
Już. Tak. Gdzie mi to przerywać, no?
Już?
No co? Nagrywać?
Koniec?
No nie, koniec, gdzie? Nie, no, nie. Dobrze. A teraz książka. Książką tygodnia jest Karolina. Powiedz, jaka to książka? No i powiedz, no nie wstydź się.
Kevin sam w domu.
Książka!
Piątka. Piątka.
No książka!
Aha, książka. Mamy księżniczki.
Nikt tego nie ogląda. Dobrze. To teraz co? Książka. Film. Film to ja nie wiem jaki. Może Karolina znowu Kevin sam w domu powiedziała, tak?
Nie.
A jaki?
Kevin sam w domu piątka.
Dobrze. A jest w ogóle Kevin sam w domu piątka?
Nie ma, ale ja stworzę go. Jestem geniuszem.
Dobrze. No to co jeszcze miało być? Książka, film. Aha, krajobraz. Krajobraz to jest to, co koło mnie jest, Karolina. Pokaż po raz drugi.
Jesteśmy w jakimś domu u kogoś. Widzicie, tutaj jest taki płocik, tu jest takie coś, a tu jest jakieś drzewo. A oto jestem ja. Cześć i do widzenia. Mrówka. <laughs> Koniec.
No dobra, no i to tyle chyba, co nie?
No.
No, więc do zobaczenia!